Witam Państwa, Michał Bugno. Ten program nazywa się Sektor Gości, a moim rozmówcą jest dzisiaj wybitny żużlowiec, indywidualny mistrz świata z dwa tysiące dziesiątego roku, Tomasz Gollob. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Panie Tomku, do naszego studia przyjechał Pan bezpośrednio ze Stadionu Narodowego, ze stadionu, na którym piętnastego maja odbędzie się mecz pomiędzy Polską a resztą świata. Niebawem odbędzie się także Grand Prix. Proszę powiedzieć, czy wystąpi Pan w tych zawodach?
Na pewno będę, na pewno będę kibicować podczas Grand Prix, który się odbędzie czternastego maja. I następnego dnia jest też taka, taka myśl, żeby, żebym wystartował w tych zawodach, w tym, w tym jakby w tych zawodach Polska, reszta świata lub też jakby uczestniczył, ale forma, w jakiej ja wystąpię, jakby ona zapadnie dopiero parę dni czy parę godzin przed tymi zawodami. Oczywiście to ma znaczenie, w jakiej formie będę, jak, jak to wszystko będzie się układać. Więc jakby dzisiaj
A na tę chwilę miałby Pan ochotę wystartować w tych zawodach?
ja, ja zawsze mam ochotę. Sport dla mnie jest moim całym życiem i, i, i to wszystko, co robiłem przez te dwadzieścia, trzydzieści ponad lat w sporcie, to robiłem to z, z taką ochotą i z takim młodzieńczym zapałem do, do dnia dzisiejszego i oczywiście robię to nadal. Niemniej patrzę też obiektywnie na to, co, co, co się dzieje i jacy młodzi zawodnicy są, więc jakby zawsze, zapyta, zawsze sobie zadaję pytanie, czy powinienem występować na przykład, czy ustąpić młodym zawodnikom, więc tak się też stało podczas Grand Prix, bo jak wiemy już jakby nie jadę, bo w pewnym momencie dotarło do mnie, że już jeżdżę dziewiętnaście lat, a jest młodzież, która powinna jakby zająć moje miejsce. I to postanowiłem jakiś czas temu, a teraz jakby ta myśl z tym, z tym, z tym, z tym ustąpieniem tym młodym zawodnikom, jeśli chodzi o team Polski.
Prezes Polskiego Związku Motorowego Andrzej Witkowski stwierdził, że gdyby pan zdecydował się wystąpić piętnastego maja na tym Stadionie Narodowym, to byłoby to takie swoiste dobre pożegnanie, kolejne pożegnanie z kibicami i chyba jest to dosyć dobry pomysł, żeby takie, jak on to mówi w cudzysłowie, poprawiny zorganizować, no biorąc pod uwagę, jak to pożegnanie rok temu wyglądało pana na Stadionie Narodowym, pożegnanie z cyklem Grand Prix.
Rzeczywiście tak, natomiast ja mam dobre wspomnienia. Pożegnać się z edycją Grand Prix na tak pięknym P G E Narodowym Stadionie w, w stolicy, w Warszawie, podczas wypełnionych po brzegi trybun, bo przecież było pięćdziesiąt tysięcy ludzi, więc mam dobre wspomnienia.
No tak, tylko że, tylko że tamte zawody zostały przerwane, kibice byli rozczarowani i wielu z tych kibiców, kilka tysięcy już jednak opuściło stadion, zanim pan objechał tą rundę honorową.
I to, no, no tak, ale, ale jakby nic, nic poza tym się nie zmieniło, a, a w tym roku rzeczywiście będę mógł Się pożegnać i ustąpić młodzieży, właśnie jeśli chodzi o takie zawody Polska, reszta świata i pożegnać się razem z nimi, razem z tymi kibicami na tak wspaniałym stadionie. To na pewno będzie duże przeżycie dla mnie i ja to, ja, ja to łączę, ja to łączę.
Duże przeżycie dla pana,
Te zawody, które były podczas Grand Prix i te, które odbędą się w tym roku, one są połączone, to jest jedna historia, za co bardzo dziękuję.
duże przeżycie dla pana, ale także duże przeżycie dla kibiców, którzy tam się pojawią, ze względu na to, że jest pan no, żywą legendą żużla, e, niesamowicie utytułowanym zawodnikiem, mającym na koncie mnóstwo sukcesów, ale przede wszystkim ten tytuł Mistrza Świata z dwa tysiące dziesiątego roku. Pan w wywiadach często podkreśla, że czuje się jako żużlowiec i jako człowiek całkowicie spełniony. To z czego czerpie pan teraz motywację do tego, żeby dalej startować gdzieś tam w zawodach ligowych, w lidze?
Opowiem to panu w kilku zdaniach. Gdy miałem jedenaście lat, pamiętam jak dziś, ojciec przeprowadził z nami rozmowę, ze mną i z moim bratem Jackiem i zapytał się, co chcemy robić w życiu. Ja bez zastanowienia odpowiedziałem, że ja chcę być sportowcem, nieważne w jakiej dyscyplinie, chcę być mistrzem świata. I ta energia właśnie stąd się bierze, że po, gdy miałem jedenaście lat do dnia, do dnia dzisiejszego, spełniam to, co obiecałem sobie, rodzinie i co chciałem ro- robić tak naprawdę. I stąd ta energia się bierze.
I po raz pierwszy, i po, i po raz pierwszy pan był bardzo bliski zdobycia tego tytułu Mistrza Świata w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy miał pan dwadzieścia osiem lat, no ale nie udało się. Nie udało się ze względu na przerażający wypadek, kiedy wypadł pan za bandę. Potem okazało się, że w tych kolejnych zawodach nie jest pan w stanie tego Mistrzostwa Świata zdobyć. Czego nauczyło pana tamto zdarzenie?
Wydawało się, że już ten tytuł pierwszy jest, już jest w zasadzie na wyciągnięcie ręki, pojechać na zawody i zdobyć parę punktów i zabrać ten złoty medal. Stało się inaczej, wiemy, ciężki wypadek i jakby czego mnie to nauczyło? Ym, nauczyło mnie to jeszcze większej pokory. Coś, co już było na wyciągnięcie ręki, odjechało na kilka lat. Musiałem niewątpliwie wsadzić to jeszcze większą energię. Ten złoty medal odjechał na lata. Jak odjechał na lata, nie wiedziałem, czy to jeszcze jest możliwe, czy to się może jeszcze, że tak powiem, czy tą okazję będę miał, żeby zdobyć ten tytuł. Ale tak, tak się stało, bo przy pomocy wielu ludzi, wielu sponsorów, osób, które mnie wspomagały, wspierały i wierzyły w to, że przyjdzie ten złoty medal, dokładnie mogłem to, mogłem to kontynuować.
I przyszedł. I przyszedł, ale, ale dopiero jedenaście lat później, dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku. Dlaczego ta droga na ten szczyt, na ten żużlowy szczyt trwała u pana w przypadku tak, tak długo?
Była tak długa. No. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, wiemy, co się stało. Potem ja sam, sam mówiłem o tym, że żeby zdobyć tytuł, muszę od początku zacząć drogę po marsz po tytuł. Po tak trudnej i ciężkiej kontuzji nie jest to proste.
Gdy zostałem na, na, naprawiony, zdawałem sobie sprawę, że muszę podjąć rękawice i, i wykonać jeszcze większą pracę, żeby dojść do formy, żeby to wszystko prawidłowo było przygotowywane. Też obiektywnie mówiąc, trafiałem na, na te czasy, gdzie w każdym biegu moim w Grand Prix stawało trzech mistrzów świata. Bez wyjątków, w każdym biegu, więc ta poprzeczka była strasznie wysoko zawieszona. W związku z tym ta moja praca była um, wykonana potężna, byłem przygotowany na wszystko. I dziewięćdziesiąty dziewiąty rok pokazał mi kierunek, że jest to możliwe, ale muszę, że tak powiem, parę rzeczy jeszcze spełnić. Otrzymałem taką pomoc z, z różnych stron. Wymieniłem Unię Tarnów, ludzi, sponsorów. Miałem taką opiekę, że poprzez pokonywanie tych wszystkich przeciwności i zdobywaniu dochodziłem na szczyt systematycznie, krok po kroku i zacząłem od, od czwartego miejsca.
I w, I w tym momencie, w dwa tysiące dziesiątym roku, czuł się pan już w pełni przygotowany do tego, żeby, żeby takie mistrzostwo zdobyć.
Czułem się już w roku dwa tysiące ósmym, ale żeby to zdobyć w dwa tysiące dziesiątym, musiałem pokonać jeszcze dwa lub trzy lata. Krok po kroku zacząłem od, od czwartego miejsca, na trzecie miejsce, drugie i potem był, był znak zapytania i zagadka, czy mi się to uda, czy mi się uda pokonać jeszcze jeden kroczek, który właśnie yy, yy, no, da tą pełną satysfakcję i to szczęście, nie tylko dla mnie, ale dla kibiców, żeby ten złoty krążek. To się udało. Znaczy, yy, myślę, że ta praca, która została wykonana z tymi ludźmi, z osobami, którzy byli mi życzliwi, ze sponsorami, którzy, którzy mnie wspierali, dało to, co jest na koniec tym, na końcu tym złotym krążkiem.